Pan Robert Kowalczuk, psycholog.
Bardzo miło, witam Państwa.
Panie Robercie, no może nie wszystkim, ale wielu z nas wydawało się, że panujemy nad rzeczywistością. Koronawirus udowodnił, że nie panujemy. Okazuje się, że nawet ci, którzy myślą racjonalnie i starają się jakoś unikać trudnych sytuacji, odczuwają strach i lęk. Właśnie, strach czy lęk? Co lepsze?
Myślę, <laughs> jedno i drugie jest jakby trochę niepokojące dla nas. Strach jest takim elementem, który nabiera dużego tempa i rośnie. Lęk jest czymś, co nas paraliżuje, wycofuje i zamyka. Dla jednych to będzie strach, bo zaczynają się jakby informacje i to wszystko, co się dzieje. Dla drugich będzie to niesamowity lęk przed tym, co będzie za chwilę.
No właśnie, koronawirus to konkretne zagrożenie, a więc strach czy też lęk są uzasadnione.
W tym momencie oczywiście, że tak, bo nie możemy tego ignorować i nie możemy do tego podchodzić nieracjonalnie. Jest to racjonalny, namacalny dowód na to, że coś takiego jest.
Ze wszystkich stron, jak gdyby przez media, znajomych, w pracy płyną do nas sprzeczne informacje. Niektórzy mówią, no musimy się bać, bo jest ogromne zagrożenie. Pandemia to nie jest wymyślona sprawa, ona jest ogłoszona i stwierdzona. Drudzy mówią, spokojnie, musimy przede wszystkim być spokojni, racjonalni i myć ręce. Jak się do tego wszystkiego ustosunkować?
Myślę tak, że jedno i drugie jest nam troszeczkę potrzebne, ponieważ spokojnie, racjonalnie podchodząc do wszystkiego, nie wywołując jakichś emocji, powodowałoby to, że moglibyśmy ten element troszeczkę ignorować i podchodzić do niego trochę tak luźno.
A więc nie możemy przespać zagrożenia, jak gdyby.
Tak, emocje są tu potrzebne do tego, żebyśmy nabrali jakby do tego stosunku emocjonalnego i że to jest jednak poważny problem czy poważna sytuacja.
No, sytuacja jest z pewnością poważna, ponieważ są kolejne zachorowania, ludzie umierają. Niektórzy tłumaczą, że to nic nadzwyczajnego, wszak, że w Polsce i na świecie umiera wiele osób na zupełnie inne choroby i to w znacznie większej ilości. Czy to jest dobre tłumaczenie?
To jest tłumaczenie po to, żeby nas trochę jakby uspokoić, zracjonalizować ten niepokój, ale no, możemy zawsze sobie to tak wytłumaczyć.
Ta sytuacja powoduje w nas obawy, strach, lęk, różnie to możemy nazywać. W każdym razie jest to sytuacja dosyć stresująca. Nie jest to spokojna sytuacja, taka zwykła normalność.
Kto lepiej taką sytuację znosi? Czy osoby, które, nie wiem, całe życie czy część swojego życia pracują w dużym stresie, czy wręcz przeciwnie, te, które organizm tych, które nie przeżywają stresu, będzie reagował na takie sytuacje jak dzisiejsza lepiej?
To znaczy tak, w krótkim czasie na pewno te osoby, które żyją w stresie, łatwiej się odnajdą, ponieważ wejdą w ten tryb, który zawsze przeżywały. Jak rozłożymy to w czasie długim, a trzeba też powiedzieć o jednej rzeczy, że taka sytuacja, jeżeli bynajmniej chodzi o Polskę czy o świat w tej części naszej Europy, jest to pierwszą taką sytuacją tak mocno namacalną i dotykalną Polski. Czyli nigdy wcześniej nie mieliśmy takiej możliwości, nie przeżywaliśmy takiej sytuacji.
Nie przeżywaliśmy czegoś.
Czyli w krótkim czasie to stres, te osoby, które przeżywają stres, szybciej się jakby dostosują i przeżyją go. Będziemy sobie go racjonalizować, ale w momencie, kiedy będzie to się przedłużało i będzie to jakby rosło, to myślę, że te osoby, które jakby racjonalizują pewne elementy, zaczną przeżywać większy stres i większy niepokój w tej kwestii.
Czyli co, stoicki spokój tak zwany zachować w tej sytuacji?
Stoicki spokój myślę, że jest trudno zachować, dlatego że jest bardzo dużo informacji, które ciągle do nas jakby docierają. My jesteśmy też ciekawi tych informacji i automatycznie w tym momencie wywołujemy w sobie niepokój, bo się jakby, tak mówiąc potocznie, nakręcamy i wkręcamy w ten stan jakby emocji.
To jak sobie radzić, żeby się nie nakręcić zbyt mocno?
Myślę sobie, że warto patrzeć na te informacje, ale nie sprawdzać ciągle portale społecznościowe czy ciągle informacje przeglądać, tylko wyznaczyć sobie jakąś chwilkę, chwilę czasu na to, żeby spojrzeć, zobaczyć i jakby nie żyć tym ciągle, tylko włączyć sobie tryb, w którym tak samo funkcjonujemy, jak funkcjonowaliśmy do tej pory. Ponieważ człowiek jest istotą taką, że musi mieć pewien schemat działania, pewien styl działania taki, jaki miał mniej więcej w każdym dniu. Jeżeli sobie go nie wprowadzamy, to automatycznie jakby wprowadzamy niepokój i wtedy ciągle jakby żyjemy tym.
No ale my jesteśmy niejako z konieczności postawieni w sytuacji niepokoju, czy też złamania schematu.
Mhm.
Wielu z nas nie chodzi do pracy, pracuje zdalnie.
Mhm.
Nasze dzieci nie chodzą do szkoły, siedzą w domu. No i od czasu do czasu słyszymy, że jakiś znajomy być może zachorował właśnie, więc trudno sobie chyba wyrobić tutaj, znaczy trudno skorzystać z dotychczasowych schematów, można ewentualnie próbować wyrabiać nowe.
Mhm. No, dostosowane do sytuacji, ale nie chodzimy do pracy, pracujemy zdalnie, czyli ten czas pracy, który wykonujemy, wykonujemy. Potem jakby gospodarujemy tym czasem, czyli spędzamy czas z rodziną, czy spędzamy czas, robimy te czynności, które żeśmy do tej pory sobie robili, albo wprowadzamy jakieś nowe czynności.
Tak a propos tych czynności i tego spędzania czasu z rodziną, To znaleźliśmy się chyba w nowej sytuacji, ale w każdym razie niezbyt takiej często przez nas dotychczas dotykanej, mianowicie nagle okazało się, że mamy bardzo dużo czasu dla rodziny i dla siebie wzajemnie i musimy ten czas spędzić na określonej przestrzeni, powiedzmy przysłowiowych 55 metrach kwadratowych, czyli w swoim mieszkaniu w bloku. No bo dzieci nie idą do szkoły, my zdalnie pracujemy, nie ma możliwości wyjścia do restauracji, kina, czy też na jakieś duże zakupy. Jak sobie z tym radzić?
Znaczy, to jest czas na to, żeby odbudować trochę te relacje rodzinne.
A czy to nie spowoduje konfliktów rodzinnych?
No ale <laughs> to znaczy na pewno spowoduje konflikty rodzinne i na pewno spowoduje różnego rodzaju konflikty, aczkolwiek konflikty są potrzebne, konflikty międzyludzkie są potrzebne, ponieważ oczyszczają i budują na nowo relacje. Może właśnie ten pęd pracy i to, że mogliśmy w tej konfrontacji uciekać sobie w inne rzeczy, czy jakby spędzać inaczej czas, dawało nam taką możliwość ucieczki przed konfrontacją. Może po tej kwarantannie, czy po tym czasie, kiedy spędzimy ze sobą, wiele sytuacji oczyści jakby te relacje rodzinne.
Do tej pory mówiliśmy o strachu, lęku czy też kłopotach ludzi zdrowych, w sensie zdrowych psychicznie. Są też ludzie słabsi, jeżeli chodzi o system psychiczny i oni na pewno też w jakiś szczególny sposób odczuwają taką niekomfortową sytuację jak zagrożenie koronawirusem.
Odczuwają oczywiście i w takiej sytuacji na pewno warto, jest teraz też taka możliwość konsultacji telefonicznej, na pewno osoby, które są prowadzone przez psychologów czy psychiatrów, to mogą skorzystać z takiej pomocy, żeby troszeczkę jakby ten niepokój, ten lęk, który w nich to wywołuje, zmniejszyć.
Koronawirus powoduje to, że jesteśmy ostrożniejsi, powiedzmy lekko podminowani emocjonalnie, boimy się, ale są też wśród nas tacy, którzy wręcz przeciwnie, mówią, że to nic. Niektórzy mówią o nich, że chojrakują, takiego użyję sformułowania. W każdym razie nie chcą myć rąk, chcą się przytulać, chcą wychodzić na miasto. Te zakazy i obostrzenia jak gdyby ich nie dotyczą. Czy możemy sobie z tym jakoś poradzić albo jakoś wytłumaczyć takie zachowanie?
To znaczy tak, jesteśmy społeczeństwem. Społeczeństwo z reguły narzuca pewne zasady i pewne reguły, których musimy się w jakimś stopniu trzymać. To jest pokazywanie i Stawianie siebie jakby trochę z drugiej strony. To jest też taka forma trochę, szczerze mówiąc, jakiegoś takiego egoizmu własnego, ponieważ to nie jest tylko narażanie samego siebie, tylko narażanie też innych osób na jakieś zachorowania czy cokolwiek innego, nie stosując się do tego. Osoby, które mają wysokie poczucie własnej wartości, chcą jakby zaistnieć i pokazać siebie, często będą próbować przełamywać te pewne zasady, co tak naprawdę nie jest niczym normalnym.
Czyli to nie jest normalne zachowanie,
W nadmiarze na pewno nie.
raczej my jako obserwatorzy czy biorący w nim udział nie powinniśmy się wstydzić tego, żeby to próbować ewentualnie przeciąć i żeby reagować.
Tak, reagować i o tym mówić. Mhm, dokładnie.
Tak? Bo to nie my jesteśmy lękliwi, tylko ewentualnie inni są zbyt lekceważący sytuację.
Tak.
Tak? Dobrze. A w takim razie z czego wynika taka nasza chęć zaopatrzenia się we wszystko? W ostatnim czasie strasznie gremialnie ruszyliśmy na sklepy i wykupujemy z nich wszystko. Jeszcze niedawno ważne były siłownie, jedzenie fit, prawda, zachowanie fit, a teraz kupujemy, przepraszam bardzo, kartofle, ryż, makarony i nam to nie przeszkadza. O co tu chodzi?
To znaczy tak, poszliśmy w kierunku zaspokajania podstawowych potrzeb, czyli tej potrzeby poczucia bezpieczeństwa. Poczucie bezpieczeństwa no to jest poczucie <laughs> tego, że możemy zaspokoić między innymi kwestię głodu. Przez ten lęk wpadliśmy w taki wir trochę zastępowania sobie lęku potrzebami, że mamy 15 kilo, 20 kilogramów.
Mamy 15 kilo cukru, jesteśmy bezpieczniejsi niż żebyśmy mieli 5, tak?
Tak. Tak, na przykład, dokładnie, co oczywiście nie świadczy o tym, że to nam daje poczucie jakieś, to tylko takie pozorne sprawia wrażenie, że jesteśmy bezpieczni.
No ale z drugiej strony przecież warto mieć, bo nie wiadomo, czy z tych sklepów to nie zniknie.
No tak, ale po tych wszystkich komunikatach, które słyszymy, to i tak niezależnie od tego na pewno nie będzie takiej sytuacji, że nikt nie będzie, że ktoś nie będzie głodował. W kontekście takim, że będą jakieś informacje, gdzie będzie można dostać dane towary. A przez to, że wpadliśmy w taki wir, to zrobiło się tak, że nagle zniknęły wszystkie podstawowe produkty, które tak naprawdę za kilka tygodni będą albo musiały być wyrzucane, bo jednak minie ich ważność, albo po prostu skonsumowane.
No miejmy nadzieję, że jak już się obkupimy, to ten boom kupowania trochę się zmniejszy. A swoją drogą wyrazy uznania i szacunku dla pań, które są na kasie w sklepach i sprzedają i muszą mieć ten kontakt bezpośredni z nami jako konsumentami. Tak a propos tych pań, to czy też nas jako konsumentów, to da się zauważyć pewne napięcie na tej linii, prawda? Bo my chcemy być piątą osobą, która wejdzie do sklepu, a do sklepu może wejść cztery. Pani z kasy wolałaby, żebyśmy płacili kartą, bo czuje pewien niepokój, jeżeli otrzymuje gotówkę. Co możemy zrobić w tej sytuacji, żeby sobie ułatwić wzajemnie życie?
Po prostu być życzliwsi i tak naprawdę dostosowywać się do tych norm i zasad, które są jakby ustalone. Jeżeli możemy płacić kartą, to płaćmy kartą. Jeżeli jest napisane, że wchodzą tylko 3 osoby, to wchodzą 3 osoby.
To proste zasady, prawda? Wystarczy się ich trzymać. No ale właśnie, ktoś je ustala. W ogóle wszystkie zasady, które zostały ustalone na okres tego zagrożenia epidemicznego w Polsce, ustaliła centrala, ustaliła władza centralna w Warszawie. I my dość spokojnie i dość gremialnie podporządkowaliśmy się tym zarządzeniom, uznając je za słuszne. Czy my nie oddajemy swojej wolności?
To znaczy tak, człowiek jest istotą społeczną, potrzebuje lidera, potrzebuje przywódcy. Potrzebuje osoby, która będzie mu mówiła w jakimś stopniu, przedstawiała mu zasady. Czyli nawet gdyby tej osoby nie było, to spowodowałoby totalny chaos.
Panie Robercie, to znaczy, że co, powinien nami rządzić król albo jakiś autokrata?
Nie, nie mówimy o królu i autokracie, ale mówimy o sytuacji takiej ekstremalnej i takiej wyjątkowej, bo to nie są takie sytuacje, gdzie powiedzmy rządzący wpadli sobie na pomysł teraz, taki mieli pomysł. Tylko to jest odniesienie się do...
Czyli my się godzimy na uszczuplenie nieco naszej wolności dla większego dobra, którym jest po prostu zdrowie zwyczajnie
Tak. Tak. Zdrowie i ogół społeczeństwa jako całości.
i założenie jest takie, że ma to trwać chwilę, a nie całą wieczność.
Jeżeli by trwało wieczność, myślę, że byśmy tego nie wytrzymali.
Dziękuję za rozmowę. Kłaniam się nisko.
Dziękuję bardzo.